Witajcie bardzo serdecznie. Chłodna, stricte chłodna masa powietrza, charakteryzująca się zawsze e, wybuchem i strzałem punktowej konwekcji. Niestety, jutro prawdopodobnie czeka mnie, mnie oraz <clears throat> w Polsce Północnej oraz na Kujawach, częściowo Wielkopolska, prawdopodobnie północ, Łódzkie, Mazowieckie, Podlasie. Prawdopodobnie tam od poniedziałku do wtorku przejdą bardzo silne ulewy. W ciągu dwóch dni może spaść nawet od trzydziestu do pięćdziesięciu litrów deszczu wody na metr kwadratowy, ale ja dopiero jutro będę informować na pewno, bo dopiero jutro do dwunastej, do czternastej będzie pewność. Wow, co za fajny strzał konwekcji. Kto wie, kto wie, jeśli to przebije warstwę, to może jakieś punktowe strzały się pojawią, ale wątpliwe. A według modeli konwekcja miała być tylko zachód, tylko krańce północne i południe. No i masz mi los. Do zobaczenia wkrótce, cześć.